Czwarta edycja ogólnopolskiego przeglądu niezależnej sceny hip-hop Kentucky Rap Battle. 11 składów, które postarają się zwyciężyć. Tylko 3 nagrody, w tym pierwsza, nie tylko pieniężna, ale również dająca przepustkę do występu na Giżycko-Mazury Hip Hop Festival między 7 a 9 sierpnia. Oprócz tego wiele atrakcji, bo pewnie wiecie, że dzisiaj gwiazdą wieczoru będzie nie kto inny, tylko reprezentant grupy Grammatik, Eldo z DJ-em Taśmy. Myślę, że dadzą mistrzowski koncert. Rozmawiałem z nimi i są pełni energii, żeby dzisiaj zrobić dobry mashup. Za moment będzie DJ. Wiecie dobrze, jak to idzie. Mam nadzieję, że wszyscy wstaniecie, wszyscy chłopaki i cisie, bo wszyscy powinni tak w sumie podejść bliżej. Można sobie siedzieć, ale tylko na seansie, bo trzeba wstać, kiedy raperzy mają tutaj dobrą passę. Dobrze wiem, że każdy z was zna się. O to chodzi, bo tutaj wszyscy chcą trzymać klasę. I tak naprawdę wszystko tu będzie pięknie nawinięte. Wszystkie składy będą robić to pięknie. Wszystkie składy będą robić to z dźwiękiem. Ja to wiem, bo nazywam się ProCNT. Nigdy nie staję na scenie z lękiem. Wy też. Dobrze wiesz, teraz słuch wy też. To jest najważniejsze, żeby jechać z bitem. I te wszystkie składy, mam nadzieję, będą tutaj niewyżyte. Wszyscy będą naprawdę starali się pokazać. To jest hip-hop, to jest wielka globalna zaraza. To jest dla każdego misjonarza, katolika. Wie to każdy chłopak i każda psita. Wie to każdy, nie pyta, tylko wie to. Więc jeśli jesteś dobrym mężczyzną, dobrą kobietą, tak w ogóle wydaje mi się, że powinniśmy wszyscy się troszeczkę w tym teraz zintegrować, robiąc wielki hałas dla czwartego przeglądu niezależnej sceny hip-hop Kentucky Rap Battle. Dajmy z siebie trochę energii. Potem może być już tylko głośniej. Tak mi się wydaje, że będzie coraz lepiej. Pewnie wiecie, jak wyglądała droga do tego, żeby się tutaj znaleźć. Każdy z zespołów, który chciał zaprezentować się w kinie Gwiazda ze swoim repertuarem, musiał wysłać 3 kawałki, które zostały przesłuchane od A do Z. Jury w składzie Sermichu, Timothy Drake i Grzegorz z Antylogiki mieli nie lada twardy orzech do zgryzienia. Musieli spośród wszystkich przysłanych demówek wybrać 11, które prezentują się na tyle solidnie, by móc tutaj zostać zaprezentowane. Dzisiaj każdy z wykonawców będzie miał 15 minut, czyli kwadrans, ni mniej, ni więcej, żeby pokazać, co potrafi. Wy będziecie też słuchać i na pewno też będziecie mieli możliwość przyczynić się do ostatecznego werdyktu. Kilka słów o tym, jak to po kolei będzie wyglądać, zanim zrobimy losowanie składów. Wszystko zaczyna się już za moment. 11 składów co 15 minut, zmieniając się, pokażą, co potrafią. Potem po godzinie 20 Zespół Tekstylia da tutaj koncert specjalny. W tym czasie jury będzie główkować, kto najlepiej tutaj swoich sił próbował. To będzie taka milczenia zmowa, wiecie, o co chodzi. A potem dobre koncerty od nowa. No i potem Eldo z DJ-em Taśmy pokażą, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Ja mam ze sobą losy i potrzebuję sieroty, to znaczy takiej Małgosi. Czy jest tutaj jakaś białogłowa, która by chciała wylosować 11 składów? O, tutaj widzę, że koleżanka jako pierwsza podniosła ręce do góry. Brawa dla niej za odwagę i inicjatywę, bo to jest jakby tutaj ważne. Cześć, jak się nazywasz? Magda, cześć, ja jestem Michał. Muszę wszystko odłożyć, żeby mieć wolną rękę. W lewej kieszeni spodni mam losy, to jest styl typowy wschodni. Jeżeli chcesz dobrego rapu, do kina Gwiazda podbij. Starzy czy młodzi, nieważne, każdy tutaj na pewno się rozochoci, wiecie, o co chodzi. Każdy koncert, mam nadzieję, będzie dobry. Mamy czerwoną czapkę. Z tą czapką w dłoni mam dobrą gadkę. Zaraz poproszę Magdę, żeby wylosowała coś ukradkiem. Trzymaj czapkę z daszkiem. Tutaj są losy właśnie. Okej. Teraz będziemy losować kolejność, czyli pierwszy zespół, który wylosujemy, zaczyna, drugi będzie drugi, trzeci, trzeci i tak aż do 11. pozycji. Nie patrz tutaj do środka, żeby nie było, że jakaś korupcja ma miejsce. Jako pierwszy rozpocznie Śliwa i Szmalec z Olsztyna. Mają ten niewdzięczny obowiązek, że wystąpią jako pierwsi, chociaż czasem przekłada się to na sukces. Ja będę zapisywał od razu. Wybaczcie mi niezorganizowanie, ale wczoraj mieliśmy freestyliadę w Piławie, 8 freestyle'owców. Familiada w wersji freestyle'owej. Śliwa i Szmalec jako pierwsi wystąpią. Losujemy drugi skład w kolejności. Jako drudzy na scenę wejdą Podobni do nikogo z Ruciane Nida. Podobni do nikogo. Dobra, losujemy trzeci zespół. Tutor.
Pierwsza, druga, trzecia bomba, czwarta, piąta, szósta, siódma, trafia w gusta, tak jak ósma. Jesteś dobry, jak podniesiesz 9, 10. Czwarty skład. Pierwsza, druga, trzecia bomba, czwarta, piąta, szósta, siódma, 3B, Ełk. Jako czwarty 3B. Dobre winko łyknę zawsze, australijskie, chilijskie, argentyńskie, południowoafrykańskie, zimnym browarkiem, staropramem też nie pogardzę. Lubię żywca portera, jestem pijaczkiem, porno i duszno. Jako piąty zespół. To samo się tyczy Johnny'ego Walkera, jest pyszny, choć jeśli chodzi o whisky, Chivas Regal przede wszystkim, Szuby Klonu z Morąga. To będzie występ numer 6. I losujemy siódmy skład, czyli Karmel i Jarząb. Chyba jednego z nich nie będzie, z tego co tutaj mam zapisane. Tak, nie będzie Jarząba, czyli sam Karmel wystąpi jako siódmy skład. U nas ostatnio otworzyli klub Karmel, nawet DJ Babu tam grał. O, wypadła ci karteczka. Dymitre, Szpak i DJ HDDK z Krakowa. Okej. To będzie ósmy występ. Losujemy dziewiątych reprezentantów czwartego ogólnopolskiego przeglądu niezależnej sceny hip-hop Kentucky Rap Battle, czyli zespół CNS. CNS. Zostały nam jeszcze dwa projekty do ustalenia kolejności. O, teraz mamy zespół z Kętrzyna, czyli Bandix. Bandix z Kętrzyna. Ponieważ została już tylko jedna karteczka, pozwolę sobie sam ją wylosować. Dziękujemy naszej sierotce, ale w pozytywnym znaczeniu oczywiście, Magdzie. Zespół Unikat zamknie dzisiejszy pojedynek zespołów Unikat. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz to przeczytam, żeby nie było wątpliwości, kto po kolei będzie na scenie gościć. Na początek Śliwa i Szmalec, potem Podobni do Nikogo, jako trzeci skład Tutor, potem 3B, potem Porno i Duszno, potem Ale ja niewyraźnie piszę. Szuby i Klonu potem, następnie będzie Karmel, jako ósmy Dimitreś, Szpak i DJ HDD Cat, dziewiąty CNS, potem Bandix i jako 11. Unikat. Czy jesteście gotowi na rozpoczęcie tego szalonego kontestu? Wydaje mi się, że możemy zacząć. Powtórzę, aha, nie powiedziałem wam jeszcze o ważnej rzeczy, czyli o wysokości nagród, to jest bardzo ważne. 700 zł za pierwsze miejsce, 400 zł za drugie miejsce.